Ile kosztowało wyprodukowanie spektaklu Jaskółeczka w Teatrze Miejskim w Lesznie? Są poważne finansowe rozbieżności między tym, co mają w umowach artyści, a tym, co pokazuje teatr. Nici z planów spektakli w trzecim sezonie, proces sądowy z Beatą Kawką, odchodzący widzowie, spadek frekwencji do siedemdziesięciu pięciu procent w porównaniu z ponad stuprocentową w dwóch pierwszych latach działalności sceny. Bywający od czasu do czasu w Lesznie dyrektor artystyczny. Seksmisja bez Majka Urbaniaka w roli jej ekscelencji. Księgowy pełniący funkcję dyrektora. Wiele wskazuje na to, że to nie koniec problemów leszczyńskiej sceny. Sceny dotowanej, przypomnijmy, w połowie z budżetu samorządu województwa wielkopolskiego i w połowie z budżetu Leszna, a więc z pieniędzy mieszkańców miasta. To spora suma, ponad dwa miliony osiemset tysięcy na rok. Nic więc dziwnego, że mieszkańcy Leszna chcą wiedzieć, jak pieniądze są wydawane. Możliwość zadawania pytań między innymi w tej sprawie daje im ustawa z jedenastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Włodzimierz Korza i Bolesław Poślednik skorzystali ze swoich praw wynikających z ustawy i wysłali szereg pytań dotyczących finansów teatru. Póki co otrzymali jedną odpowiedź podpisaną przez Bartosza Myckę, księgowego teatru, który od kilku dni z powodu choroby dyrektora Baraniaka kieruje placówką. Jakie koszty wskazał Bartosz Mycka? Reżyseria dwadzieścia siedem tysięcy osiemset dwa złote. Przygotowanie ról pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści trzy. Scenografia, choreografia, muzyka dwadzieścia dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery i piętnaście groszy. Kostiumy dwadzieścia dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy szesnaście groszy. Pozostałe dziewiętnaście tysięcy siedemset trzydzieści cztery i pięćdziesiąt groszy. Razem sto czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. Jak to zestawienie ma się do rzeczywistości? Zapytaliśmy o to Beatę Kawkę, którą dyrektor Baraniak zwolnił w ubiegłym roku z zarzutem działania na szkodę teatru. Beata Kawka negocjowała z artystami stawki, także do Jaskółeczki, i jej zdaniem kosztorys spektaklu podpisany przez Bartosza Myckę, delikatnie mówiąc, nijak ma się do rzeczywistości. Zdaniem byłej dyrektor artystycznej teatru koszty Jaskółeczki mogły być niższe. Reżyserem spektaklu Jaskółeczka jest Karol Wróblewski. Zapytany o stawkę z dokumentu Bartosza Mycki nie krył wzburzenia. Jego zdaniem jest zawyżona o kilka tysięcy złotych. Na dowód tego, co mówi, przesłał do naszej redakcji swoją umowę podpisaną przez dyrektora Baraniaka, na której widnieje suma siedemnaście tysięcy dwieście za reżyserię i pięćset złotych za próbę wznowieniową.
Dołączył także dokument bankowy ze swojego konta. Kwestia umów i stawek dla artystów pracujących przy Jaskółeczce powinna być sprawdzona. Tutaj chodzi o publiczne pieniądze. Każdy radny ma prawo to zrobić na mocy ustawy z jedenastego stycznia. Kiedy sprawą teatru zajmie się Komisja Kultury? Kiedy teatr zostanie poddany kontroli Komisji Rewizyjnej? Kiedy wreszcie w tej sprawie zajmie stanowisko prezydent Leszna Łukasz Borowiak, który jest organem prowadzącym teatr? No i jeszcze jedna w tej kwestii chyba najbardziej kluczowa sprawa. Karol Wróblewski był jedynym reżyserem Jaskółeczki, nie miał asystenta, zatem rodzi się proste i logiczne pytanie. Skoro reżyser otrzymał siedemnaście tysięcy dwieście, a księgowy wykazuje dwadzieścia siedem tysięcy osiemset dwa, to kto i na jakiej podstawie skasował różnicę między tymi dwoma kwotami? Jednym słowem, gdzie są pieniądze?